Europa jest słaba. Europa pod rządem lewactwa jest po prostu beznadziejna. Ona nie ma nic do zaproponowania.
Miało być o słowach wyważonych.
To, co w tej chwili się dzieje, to, co w tej chwili odbył się ten szczyt, to jest próba wbicia się jakiegoś klina na siłę wejścia do stołu negocjacyjnego.
Nie wyobrażam sobie, na szczęście to nie nastąpiło i wierzę głęboko, że nigdy nie nastąpi. Nie wyobrażam sobie czasu, gdyby rządził PiS w naszym kraju dzisiaj, dlatego że, szanowni państwo, dzisiaj mielibyśmy jedynego sojusznika w postaci Orbana i Węgier.
To musi pani sobie zacząć wyobrażać.
Europa musi się integrować i słowa pana premiera Tuska, który bardzo wyraźnie powiedział jeszcze przed wylotem do Londynu, a i później po spotkaniu, że po pierwsze integracja całej Europy, po drugie wzmocnienie militarne, oczywiście zbrojenie, bo to jest bardzo istotne, po trzecie wzmocnienie naszej flanki wschodniej, co jest dla nas, dla naszego kraju oczywiście priorytetem, ponieważ jesteśmy państwem przyfrontowym i to jest najważniejsze, żebyśmy po tej stronie mieli wzmocnienie i wsparcie ze strony europejskich liderów europejskich państw.